Co zrobić, żeby mówić o Bogu w sposób wiarygodny? Ta dzisiejsza Ewangelia trochę nam o tym mówi, bo Jezus mówi tak: idźcie i głoście, że Królestwo Boga jest blisko, czyli że Bóg, który ma moc zmienić twoje serce, jest blisko ciebie. Nie musisz robić jakiejś pielgrzymki na koniec świata, nie musisz ziemię okrążać dookoła, żeby znaleźć łaskę, żeby znaleźć Boga, który cię kocha i który może całkowicie twoje życie zmienić, który może dać ci życie wieczne, bo to jest wszystko Królestwo Boga, Jego przemiana, wieczny dar istnienia. Jezus mówi, głoś tę dobrą nowinę, że Bóg jest blisko, ale jeśli chcesz to robić wiarygodnie, sam też musisz być blisko. Czytamy, gdy wejdziecie do czyjegoś domu, wtedy mówcie. Nie mogę głosić Ewangelii o bliskości Boga, kiedy sam staję z dystansem do świata. Chodzi o to, żeby apostoł wszedł do środka, żeby był blisko tych, którym chce mówić o bliskości Boga.